Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na reading vloga, w którym będę czytała nową premierę wydawnictwa Fabryka Słów. Jest to Płoń e, za, dla mnie, nie za mnie. Płoń dla mnie Ilony Andrews, czyli duetu małżeństwa, który, um, który ten duet w sensie <laughs> pisze razem i możecie kojarzyć ich z ich serii z Kate Daniels. To jest seria, którą, której ja czytałam pierwszy tom. No i tutaj mam pierwszy tom całkowicie innej serii, niepowiązanej, niezależnej tak naprawdę. Są dwie okładki, to oczywiście jest ta sama książka, po prostu dwa różne wydania. Ta po prostu bardziej pasuje do serii z Kate Daniels, a ta moim zdaniem jest dużo ładniejsza. Jest oczywiście powieść fantasy, trochę na, chyba ma jakieś tam aspekty science fiction, ale też nie jestem do końca pewna. W, który, w świecie, w którym to mamy e, główną bohaterkę, panią detektyw, e, no i ten e, świat trochę, wiecie, tak z opisu, który tutaj czytam z tyłu, brzmi podobnie do tego, który mamy w serii o Kate Daniels, więc e, myślę, że to dla fanów e, poprzedniej serii mm, będzie chrapką. E, moja mama chyba już czytała i wystawiła pięć gwiazdek, bardzo jej się podobało. Zresztą póki co widziałam naprawdę same pozytywne opinie i mam nadzieję, że mi też się będzie bardzo podobała. Także to będę na pewno czytała w reading vlogu. Poza tym skończyłam dosłownie przed sekundą e, trzeci tom Zaginionych Miast e, Shannon Messenger, czyli e, Nadpłomień. E, bardzo mi się podobał. Cieszę się, że zdecydowałam się na reread, bo stanowczo za mało pamiętałam, żeby tak, wiecie, czytać kolejne tomy. Um, także teraz będę czytała dwa kolejne w języku polskim, które są już dostępne, um, których ja nie czytałam po angielsku, także teraz już przechodzę do tych tomów, których w ogóle nie znam. W międzyczasie y, czytam też y, Drużynę y, Johna Flanagana i jestem też na trzecim tomie. E, czytam tak, wiecie, <laughs> wymiennie, po jednym tomie, e, bo jakoś ostatnio bardzo potrzebuję powieści młodzieżowych. Ale tak, to tyle i zapraszam Was do oglądania dalszej części.
Wychodzę do Was z update'em czytelniczym i w sumie, tak jak to chyba nigdy nie było, zacznę od książki, które, którą dopiero zaczęłam, której przeczytałam pięćdziesiąt stron, więc w sumie za dużo gadać nie będę. I są to Wielkie Nadzieje Dickensa, czyli powieść, jedna z jego najbardziej znanych powieści, e, którą ja mam na szczęście w wydaniu nieokrojonym, pobibliotecznym. Um, historia młodego chłopaka, który, przeczytam Wam pierwsze zdanie, bo e, ono fajnie tłumaczy, jak on się nazywa. Nazwisko mojego ojca brzmiało Pirip, a mnie dano imię Filip. Mój dziecinny język nie potrafił oddać wyraźnie tych dwóch dźwięków i stapiał je w krótkie miano Pip. Nazywałem więc sam siebie Pipem i wszyscy zaczęli mnie tak nazywać. Um, to jest właśnie, i to jest właśnie historia tego chłopaka, którego wychowuje siostra, siostra, e, która no po prostu po śmierci jego, ich rodziców m, przejęła nad nim opiekę e, i pewnego dnia Pip, e, będąc na, na cmentarzu, e, trafia na ludzi, którzy chcą e, się uwolnić, którzy są e, skuci e, i mówią, że zastraszają go oczywiście i mówią, że ma przynieść jedzenie i piłkę, e, piłę, żeby po prostu e, no, się uwolnić. No i tak się zaczyna ta historia. Zaczęłam dopiero, więc w sumie nic więcej nie wiem. Trochę się boję, bo mm, tak jak mogliście zauważyć, ja w sumie bardzo doceniam Dickensa i uwielbiam jego styl, ale jego książki mnie nie zachwycają. Um, I o ile wiecie, opowieść o dwóch miastach ma piękne zakończenie, o tyle sama książka jest strasznie długa i jakby to bardzo mnie przytłoczyło w trakcie jej czytania. Ponadto, ponadto czytam oczywiście, ponadto czytam oczywiście książkę, która jest um, gościem tego vloga. E, jest to Płoń dla mnie Ilony Andrews, e, czyli nowa powieść, nowa seria całkowicie, w ogóle nie połączona z innymi światami, już to potwierdziłam, więc po prostu jeszcze powtarzam. Um, książka, którą ja jestem... W sumie bardzo dobrze się bawię, bo to jest książka typowo rozrywkowa, to jest um, urban fantasy, czyli coś takiego jak um, taki podgatunek fantasy, w którym to mamy prawdziwy świat, mamy świat, w którym, który my znamy, mamy miasta, które my znamy, um, no ale do tego jest oczywiście magia. Jeżeli chodzi o powieści Ilony Andrews, to z tego co wiem, Aneta Jadowska jest wielką fanką właśnie tego duetu e, i dlatego też e, napisała tutaj z tyłu polecajkę, tu jest polecajka Anety Jadowskiej. Te książki są um, podobne, to znaczy to, wiecie, nie jest kalka jeden do jeden, natomiast jeżeli lubicie książki Jadowskiej, to bardzo, bardzo Wam polecam powieści Ilony Andrews, e, ale to też nie jest zasada. To jest oczywiście książka, przy której się mm, jest dobrze rozerwać. Jest to historia Nevady, która Zajmuje się biznesem, rodzinnym biznesem, takim detektywistycznym i żeby ten biznes musiała jakiś czas temu zadłużyć się ze względu na chorobę taty, który był głównym jakby założycielem firmy, który koniec końców niestety umarł. No i ona teraz, pracując tam z mamą, tak naprawdę wzięła na siebie całe, całą odpowiedzialność za firmę, no i dostaje pewne zlecenie, zlecenie, które mm, od osoby, u której się jakby zadłużyła, e, zlecenie, w którym ma odnaleźć inną osobę i ją przyprowadzić. E, Jest to o tyle ciekawe, że ona oczywiście na początku tego bardzo nie chce zrobić, no ale albo to zrobi, albo zabiorą jej e, całą firmę. Jeżeli zabiorą jej firmę, ona nie ma gdzie się podzieć, nikt jej nie pamięta, bo wszyscy sobie, bo wiecie, po prostu przejmie się, no jak to w normalnym świecie, przejmie się firmę, zmieni się powiedzmy nazwisko w nazwie i e, no już tak naprawdę cię nie ma na rynku. Pojawia się tutaj dosyć mocny wątek romantyczny e, i powiem Wam, że póki co jest o tyle fajne, że jest zrobiony ze smakiem i nie sugerujcie się okładką zagraniczną, która jest w ogóle absolutnie okropna, jest naprawdę okropna. E, nie, nie sugerujcie się nią, bo to nie jest wcale jakiś taki, to nie jest w tym stylu. To taki po prostu mm, standardowy w sumie trochę e, wątek romantyczny. Tak jak mówię, jestem gdzieś mniej więcej za połową, także jeszcze troszeczkę mi zostało. E, I jak skończę, to opowiem Wam o niej trochę więcej i o moich, um, o moich takich przeżyciach, doświadczeniach z tą lekturą, e, bo na pewno, bo jestem ciekawa po prostu, do czego to zmierza <laughs> i e, dopiero wtedy będę w stanie ustosunkować się co do, e, co do tego, co się tutaj działo. Oprócz tego zaczęłam też słuchać Znachora Tadeusza Dołęgi-Mostowicza, czyli powieść, no już klasyka literatury polskiej okresu międzywojennego. Tadeusz Dołęga-Mostowicz był autorem, którego możecie znać też z książki Kariera Nikodema Dyzmy? Chyba taki jest tytuł. Tak czy inaczej Znachor ma kontynuację, która nazywa się Pan Wilczur, tak? Profesor Wilczur, przepraszam. Pa, profesor Wilczur. To jest książka, którą wybrał mi tata do słuchania. Tata powiedział, że mam to przesłuchać i później obejrzymy, to znaczy ja powiedziałam, że później obejrzymy film, którego tata oczywiście scenę najważniejszą, tak mi się wydaje, dla całej powieści mi zaspoilerował, ale no niemniej jest to taka trochę uczta literacka, bardzo dobrze się bawię. No i coś, co w sumie jest też ogromną rozrywką dla mnie, czyli czwarty tom drużyny Niewolnicy Socorro, czyli um, tom, który w ogóle bardzo jest podobny do Zwiadowców. Zresztą mamy tutaj powiązanie ze Zwiadowcami, ponieważ pojawia się jedna z postaci, która jest nam znana z serii Zwiadowców. Czy trzeba je na tym etapie, czyli jestem na stronie chyba trzysetnej, nie, za trzysta jedenastej, nie uważam, żeby trzeba było znać Zwiadowców, żeby ją czytać, bo y, Tam nie ma w sumie nic takiego zdradzonego, nic takiego, co by się bardzo z- zmieniło. E, nic, co bardzo by wpłynęło na fabułę, tak żebyście jej nie zrozumieli. E, no ale dla mnie to jest oczywiście taka trochę chrapka, no bo wiadomo, że zwiadowców kocham całym sercem. Drużyna, drużynę trochę mniej, bo jednak ym, morskie klimaty są mi nieco dalsze, niemniej bawię się bardzo dobrze. Także to jeżeli chodzi o mój update czytelniczy. Ja idę teraz y, układać puzzle, które tutaj za mną widzicie, y, i czytać sobie dalej książki. Znacie ten moment, kiedy mieliście nic nie kupować, a później przychodzi taki dzień, kiedy kupujecie bardzo dużo? No to ja właśnie miałam dzisiaj taki dzień. E, Nie pokazuję się Wam, bo w sumie nie ma po co. Teraz najważniejsze są książki. Pierwsza to Jak powstaje morderca, czyli coś, co ja zauważyłam, um, dlatego że aktualnie czytam Jak człowiek staje się mordercą. Um, no i na początku myślałam, że to jest to samo, że to jest dokładnie ta sama książka, no bo y, tytuł jest bardzo podobny, zresztą uważam, że trochę zbyt podobny. Um, no i na okładce są też ćmy. Natomiast to jest y, inna książka, jest krótsza i ma mniej historii. Zabijanie było moją drugą naturą. Czyli tutaj bardziej będziemy się skupiali na, na mordercach i chyba na ich przeżyciach, a tam na przykład w tej drugiej książce są morderstwa w afekcie i tak dalej, i tak dalej. Także to sobie kupiłam. Kolejna książka, kolejne dwie właściwie kupiłam w Tak Czytam w Warszawie na Targowej i jest to Uwolnić Niedźwiedzie, dlatego że mm, moja psiapsi Weronika ostatnio bardzo dużo Irvinga, y, zainteresowała się tym autorem, ja go czytałam będąc w gimnazjum y, i trochę chciałabym do niego wrócić. Mam jego inną książkę, czyli Modlitwę za Owena, y, której jeszcze nie czytałam, także y, jest to jeszcze przede mną. Kupiłam Milaczka, czyli ostatnią, a właściwie pierwszą, ale ostatnią, której ja nie miałam, e, powieść z serii Dobre Myśli Magdaleny Witkiewicz. To są bardzo króciutkie książki, niemniej są e, niesamowicie przyjemne i, i dobrze się je po prostu czyta. Także to jest to. Później poszłam do Carrefoura e, i poszłam w sumie po, e, po pudło, no a wróciłam z trzema książkami, dlatego że szłam i ja nie wiem, one na mnie chyba wpadły, leżały, jeszcze są zafoliowane i jest to Zawiść. To jest seria podobno bardzo lubiana za granicą, bo ja zadzwoniłam do Zuzy oczywiście zapytać, czy jest sens ją kupować. Zuza oczywiście jeszcze nie czytała, ale powiedziała, że ona słyszała dobre opinie. Także mam Zawiść, tom pierwszy, Męstwo, czyli tom drugi i tom trzeci, czyli Zgliszcza. E, książki są nowe, każda kosztowała po piętnaście złotych, więc w sumie e, no, tanioszka, prawda? czterdzieści pięć złotych za trzy takie cegły. Dalej też całkowicie przypadkiem, e, będąc po mikrobiologii, e, przez przypadek, naprawdę przez przypadek wpadłam do Dedalusa i kupiłam tak, opowieści świąteczne e, autorstwa mm, e, Travers, chyba tak? E, czyli autorki książek o Mary Poppins. To są trzy opowiadania, które ona wysyłała rodzinie em, i one w sumie nie były wydane nigdy w formie książki. To jest chyba pierwsze wydanie, na pewno pierwsze wydanie polskie. Także mam tutaj za dwanaście złotych. E, kupiłam drugi tom i teraz jak się czyta ten tytuł, nie wiem, jeden Q osiemdziesiąt cztery i trzeci tom jeden Q osiemdziesiąt cztery. Zapytacie, gdzie jest pierwszy? Mm, otóż okazało się, że jest bardzo drogi i kosztuje ponad sto złotych, także jeżeli ktoś miałby taniej twardą oprawę, to ja bardzo chętnie ok-, odkupię. Ale tak, mam, y, pierwszy tom będę, będę wypożyczała z biblioteki, będę sobie czytała. Za y, ten drugi płaciłam siedemnaście złotych, a za pierwszy płaciłam siedem pięćdziesiąt. Także no. Szkoda było nie brać, a ostatnio, ym, ostatnio już na nie patrzyłam i wtedy już się nawet nad nimi zastanawiałam. Oprócz tego dostałam paczkę y, od wydawnictwa Filia i mam tutaj żyletkę Zawsze noszę przy sobie, czyli historię depresji i dzieci u młodzieży. Pierwsze kroki, czyli jak staliśmy się ludźmi, ym, to też jest książka popularno-naukowa i y, Dziewczyna z Berlina. Y, tej, o tej książce nigdy nic nie słyszałam, ale też się zainteresuję. I dwie, które sobie kupiłam, na które się nie, w których w sumie nie mogłam się doczekać, dlatego że one są z outletu i byłam ciekawa, jaki będzie ich stan. No to są Zaginione Miasta, tom czwarty i jak widać one, one mają zgiętą okładkę. Czy mi to przeszkadza? Absolutnie nie. Tak jak mówię, tom czwarty miałam wypożyczać, natomiast y, żadna biblioteka nie miała dostępnego. <laughs> I drużyna tom siódmy, czyli Kaldera, no i ona jest tutaj podniszczona, tu jest wbita. Natomiast to też mi nie przeszkadza w czytaniu, więc się tym nie przejmuję. Przychodzę do Was już chyba z takim podsumowaniem tego reading vloga, bo wydaje mi się, że nic um, ciekawego innego nie będę Wam mogła powiedzieć, bo w sumie nic się takiego nie wydarzyło. Natomiast e, zakończyłam czytanie, trze- to znaczy w sumie jedną dopiero kończę, natomiast e, Jakoś tak miło się zgrało, że wszystko jest różowo-fioletowe. No i zacznę od y, książki Płoń dla mnie, którą udało mi się skończyć. Słuchałam jej w formie audiobooka, y, który w sumie, szczerze mówiąc, chyba nie do końca jestem przekonana co do głosu lektorki. Hmm, chyba nie w pełni mi on pasował, nie, nie do końca uważam, żeby on pasował w stu procentach do historii. Natomiast um, bardzo podobała mi się ta książka. Na pewno pierwsza część jest nieco zbyt chaotyczna jak dla mnie, to znaczy ja się nie mogłam w niej odnaleźć, natomiast druga część e, książki już była dla mnie samą przyjemnością. Przesłuchałam jej na, tak naprawdę na raz. Nie robiłam sobie przerwy, bo w sumie byłam straszliwie ciekawa, jak to się skończy. To jest książka, która, tak jak Wam wcześniej wspominałam, spodoba się fanom Anety Jadowskiej i fanom książek, które w sumie mają taką fabułę z lat dwa tysiące dziesiątym. Ona trochę właśnie taka jest. Ona ma te... Mm, ma te schematy w sumie i to, to, to budowanie fabuły, które my znamy z książek z dwa tysiące dziesiątego roku, które właśnie wtedy były e, bardzo popularne. Podoba mi się to, bo wiedziałam, czego się mogę spodziewać i w sumie w kontekście rozrywki jest to naprawdę bardzo dobra książka. E, tak jak Wam wspominałam, jest tutaj historia Nevady, kobiety, dziewczyny, która mm, ma, ma mamę i ma babcię i to są dwie takie dosyć silne kobiety, które w sumie trochę jej czasami narzucają swoje zdanie, ale jednocześnie są bardzo pomocne, więc to też jest y, miło jest to zobaczyć. Wydaje mi się, że to będzie w kolejnych tomach jeszcze lepiej, jeszcze bardziej rozwijane. Z tego co wiem, za granicą w ogóle już są, już jest albo pięć, albo sześć tomów, także trochę już tego jest. No i ja na pewno będę kontynuowała, ale wracając, Nevada ma za zadanie znaleźć Adama Pierce'a. To jest to, o czym ona się para przez całą książkę. Pojawia się tutaj również drugi mężczyzna, mężczyzna o takim pseudonimie Szalony Rogan, który w sumie ma pewne możliwości magiczne, jest dosyć ciekawą postacią. No i tak jak Wam też wspominałam, jest tutaj wątek romantyczny, o czym warto jest w sumie wspomnieć, bo mm, uważam, że jest naprawdę dobrze zrobiony. Tak jak wiecie, ja nie jestem największą fanką takich wątków romantycznych, że um, dwie osoby w niesprzyjających warunkach, w sumie tak trochę wciśnięte na raz i ta miłość jest taka um, nie do końca pasująca co do całej historii. Tak tutaj odnalazłam się w tym i muszę przyznać, że po prostu pasowało to do samej książki. Także jeżeli szukacie czegoś na rozrywkę, na rozerwanie się, na majówkę, bo ta właśnie trwa, to bardzo Wam polecam tę książkę. Uważam, że się świetnie sprawdzi. Audiobook też jest fajny i ja nie do końca po prostu jestem przekonana co, co do lektorki. Natomiast to jest chyba moja po prostu osobista preferencja. Także w sumie już nie mogę się doczekać kolejnych tomów i bardzo e, czekam, jak potoczy się dalej historia e, Nevady. Wydaje mi się w ogóle, że te kolejne tomy nie będą tylko i wyłącznie o Nevadzie, tylko też chyba o jej rodzeństwie. Natomiast tutaj musiałabym jeszcze tą informację sprawdzić, bo to gdzieś mi kiedyś, wiecie, mignęło. E, natomiast tak mi się właśnie wydaje, że nie tylko Nevada będzie główną bohaterką. Tutaj tak naprawdę w dziewięćdziesięciu pięciu procentach się właśnie na niej skupialiśmy. Skończyłam czwarty tom drużyny, czyli Niewolnicy, Niewolnicy z Socorro. E, ten tom był fajny, trochę mniej tu było takiego żartu. Cieszę się, że mieliśmy zwierzątko. Nawiązanie do zwiadowców, wiadomo. Dobrze się bawiłam w sumie i, i tak naprawdę tyle. E, no i zaczęłam słuchać Zamknij wszystkie drzwi, e, czyli książkę, która miała być thrillerem. Tym thrillerem w ogóle nie jest, nie jest w ani jednym momencie nie była straszna, a została mi niecała godzina, także malutko. No i w sumie to ja wiedziałam, na co się nastawić, bo wiedziałam, ile było negatywnych opinii na jej temat, więc wiedziałam, że to nie będzie straszne, wiedziałam, że to nie będzie nic wspaniałego. No i póki co nie jestem rozczarowana, natomiast gdzieś mniej więcej dwadzieścia procent przed końcem zaczyna, został dołożony po prostu motyw, którego ja... Zabrany po prostu z powietrza motyw i on mi się absolutnie nie podobał, także... No nie wiem, jak to się zakończy, tak czy inaczej nie jestem na pewno mile zaskoczona. I tak to wygląda, jak widzicie, dosyć dużo czytam e, i tak jak Wam chyba mówiłam albo raz, albo dwa na tym reading vlogu, jeszcze się nie zabrałam za te puzzle, <laughs> które tu leżą, natomiast teraz się za to zabiorę. Może jeszcze zobaczycie jakieś przebitki. No a ja Wam bardzo dziękuję, że oglądaliście. Dajcie mi znać w komentarzach, czy planujecie czytać Płoń dla mnie. Ja sobie bardzo chętnie przeczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!